Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym vlogu. 7:34. Wyjeżdżamy z dzieciaczkami. Nie wiem, gdzie patrzeć w kamerę, chyba tu. Do przedszkola, do szkoły. Patrzcie, jakie piękne dynie Jasiu tu przyniósł. Cześć, dzieciaki! Hejka! Hejka! Dobra, jedziemy, bo czasu jest mało. Przyjechałam do domu napić się czegoś ciepłego, swoją ulubioną herbatkę w ostatnim czasie. Ona jest bardzo intensywna, ja tak celowo dałam jej niewiele, bo jak się jej sypnie, to jest bardzo, bardzo mocna. Więc jeszcze sobie tutaj na szybko ogarnę, bo wiadomo, jak to przed odwiezieniem dzieci do przedszkola jest co robić. Rano tu mamy sprint, jak pewnie większość rodzin, ale ogarniamy się, dajemy radę. Było malowane. Tu mam dokumenty jeszcze, o, do biura, dobrze, że to widzę. Grzesiu mandacik dostał. <laughs> Trzeba zapłacić, ale też odesłać, bo przyszło na mnie. No i musiałam wskazać, że to Grzesiek jechał. Od takie to sprawy. Patrzę na tą podłogę i chyba powiem Wam, że przed wyjściem ogarnę wszystko, co leży, mało rzeczy na podłodze, jakieś piżamki z rana i robota puszczę. Na weekend mieliśmy gości, były u nas moje koleżanki z rodzinami i dostaliśmy takie piękne fikusy i teraz się zastanawiam, do czego je powkładać. Może właśnie do takich koszy jak tutaj, żeby już za dużo nie kombinować, ale właśnie tak mi się wydaje, chociaż nie wiem, czy słusznie, chyba powinnam je przesadzić z tego, co? Co myślicie, do czegoś większego i dopiero do takiego kosza to włożyć? Nie wiem. Ja bardzo lubię fikusy. Uwielbiam. Dobra, zrobiłam przymiarkę i wydaje mi się, że musiałabym jednak tego fikusa przesadzić do większej doniczki, dać go troszkę wyżej i chyba by spoko wyglądał w takim koszu. Takie kosze mam, więc mogłabym je wykorzystać. I wychodzi na to, że w domu długo nie posiedzę. Lecę do nas do biura, ale też pakować soki. Soki, bo wpadło nam sporo zamówień, około 50 paczek dzisiaj od nas wyjedzie, więc jest co robić. To są różne paczki z kilkoma sokami, pojedyncze, no różne, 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 więc kończę herbatkę i lecę, żeby to jak najszybciej zostało ogarnięte.
I co, cały dzień bez ciebie?
Tak.
Zejdzie cały dzień?
No.
Grzesiek jedzie siać poplonę.
Proszę mi jedzenia nie dowozić.
Nie dowozić. To wody sobie więcej weź.
To mi wystarczy.
Grzesiek dzisiaj robi sobie głodówkę, ale jakbyś zmienił zdanie, to dzwoń. Ale dobra. Pycha. Mega słodkie. Dobra, idę na chwilę do Grześka. Opowiem wam nieco więcej, może pogadamy sobie w ciągniku, bo wieje wiatr. Ale patrzcie, tutaj widać nasz domek. O ten, już bardziej nie mogę przybliżyć. Ale tak jak widzicie, mamy sąsiadów, nie mieszkamy na odludziu, tak jak się niektórym wydaje. Chociaż ja odludzia bardzo lubię, więc nie mówię tego w takiej formie, że my nie mieszkamy na odludziu, tylko tam wiecie, 3 domy na krzyż koło nas. Ludzie są fajne i urokliwe. Ale wieje i zimno. Grzesiu, Grzesiu, po okularki byliśmy. Taka była wyprawa nasza wspaniała.
Tak to.
A ja tobie dogryzam, a sama nie mam.
No właśnie.
No właśnie. Tak to jest. Ale jesteś brudny z tyłu. Jedziemy?
Nie.
Liwia jak była mała, tak fajnie mówiła, jechamy już, jechamy. Grzeniu, a ja mam takie pytanie, bo chciałam tutaj zaprosić wszystkich do nas do sklepu na soczki.
No.
I nie wiem, jak to powiedzieć, po prostu są uzupełnione wszystkie smaki. No i jeżeli ktoś ma ochotę, to niech kupuje, bo jest opcja, że tych soków po prostu nie będzie.
Nie będzie? No.
I na razie nic więcej nie mówię,
No.
ale zapraszamy na zakupy, póki jeszcze są.
A.
I chyba
Nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem.
to na tym postawmy kropkę. A co masz jako poplon?
Jeszcze raz coś zrobię. Poplon? Ojeju, to taka mieszanka konkretna.
Ale co?
Koniczyna abisyjska. Nie jest tam takich dużo rzeczy. Słonecznik.
Przyjechałam na chwilę do Złotoryi, zrobię taki mały przegląd jesienny. Nie ma tu zbyt wielu sklepów, ale idę w pierwszej kolejności do Action. Na wiosnę kupiłam tam taki kosz, nie wiem, z czego on był, chyba z jakiejś wikliny, coś podobnego. Nie był drogi, a fajnie mi się trzyma, bo mam tam jeszcze kwiaty z wiosny. I później chyba Sinsay i mamy tutaj jeszcze Pepco i Kik, więc sobie zerkniemy, a na koniec Mrówka, bo tam myślę, żeby kupić jakieś kwiaty. Trochę jestem zaskoczona, bo kompletnie nie było co nagrywać, nic jesiennego, ale jestem zaskoczona tym, bo gdzieś tam na Instagramie, czy jak byłam ostatnio w Legnicy, na przykład w Sinsay, to widziałam takie fajne poduszki, dynie, takie figurki, a tu nie było ani jednej rzeczy. Pytałam też panie ekspedientki, no i były w sumie zdziwione, że mogłam takie rzeczy widzieć. Ale tu pięknie. Teraz na koniec przyjechałam do Mrówki i tak jak myślałam, na pewno wyjadę z pięknymi wrzosami i może czymś jeszcze. Dobra, te na pewno zabieram, ale jeszcze idę zobaczyć na chryzantemy. Chciałam umyć naszą bramę garażową i trochę przed domem, więc jak na razie to rozplątuję wąż i już mała pętelka została w porównaniu do tego, co było. Zanim tutaj powykładam kwiaty, poprzesadzam, to trzeba tutaj trochę umyć elewację, bo już nie mogę na nią patrzeć. Mieliśmy mieć taką firmę, co umyje nam cały dom po budowie od dachu No, aż po kostkę. Ale z uwagi na klinkier zrezygnowali. I tutaj jest tak bardzo brudno, w sumie nie z uwagi na to, że to jest klinkier, czarna elewacja i że tak się kurzy, tylko tutaj w tym miejscu, gdzie stoję, to jeszcze były cięte płytki pod koniec budowy, jakieś drewno, więc to mega było zakurzone. No i cały czas liczyliśmy, że jednak ta ekipa wpadnie. Więc jeżeli znacie kogoś, kto zajmuje się tym i nie boi się klinkieru, to jak najbardziej zapraszamy. O! A niestety nie mam podłączone do wody jeszcze odkręconej.
Ej, masz kabelek ładowarkę do telefonu?
Znalazłam Ci kabelek, wisi tam na klamce. Miałam Ci przywieźć zaraz.
Coś tam się zmyje, ale...
Chyba powinna być myjka wysokociśnieniowa, a nie średnio, nie?
No.
Nie wiem, coś się zmyje, ale chyba szkoda mojej pracy. Może pożyczymy taką myjkę od brata.
Lepiej będzie wyglądało.
No to już dokończ tą bramę. Ty jesteś wysoki, dokończ tylko bramę.
Wolę jadę.
Tą górę. Ciekawe jak wyschnie.
No, ale to będą takie, wiesz, zamazy.
Będą zamazy? Był tutaj dany impregnat i widać, jak się zachowuje woda. Spływa po prostu. Dobra, zobaczymy, czy to coś pomoże.
Ale tak?
Tutaj te boki brudne są przy oknie. Pająk nawet na górze.
Może nie otwieraj tam, żeby to przeschło trochę, wiesz?
Wiem. A tak po rolecie to chyba nie ma potrzeby. No niestety, umyłam wszystko, ale tak, wiecie, tak na razie na szybcika, pierwszą warstwę. Widać efekt, ale trzeba to na pewno jeszcze dopracować. Bateria jak na razie padła, więc idę ją podłączyć. I tak bateria się ładuje, więc biorę się za te wrzosy. Kupiłam, może nie, że dwa rodzaje, ale dwie wielkości. Mniejsze były po 13, większe były po 16. No i te kosze z Action, one były po 35,90. Wydaje mi się, że są teraz trochę tańsze niż na wiosnę. One były jakoś po 49, ale to dobrze.
Oj, jak ja lubię wrzosy i te wszystkie jesienne dekoracje. Bardzo lubię. Szkoda, że w domu nigdy mi się tak nie utrzymują, chociaż czasami spryskiwałam je lakierem do włosów. No i powiedzmy, że tak 3-4 tygodnie stały, czasami i dłużej. Ale wiadomo, że w domu jest ciepło, one raczej wolą chłód. Ale mega wiadomość. Jeszcze w międzyczasie zadzwoniłam tutaj do pana, który nam w wielu rzeczach pomagał w domu, koło domu. Po prostu złota rączka, cudowny człowiek, którego uwielbiam za osobowość. No i powiedział, że jego syn przyjedzie i pomaluje nam to białe przed domem. Więc z powrotem muszę wrócić do mrówki, kupić farbę specjalną i mam nadzieję, że te białe plamy już nigdy nie wyjdą, że to faktycznie one się stały jeszcze na etapie budowy, a nie, że teraz coś tam przecieka. Oby. W sklepach mało nagrywałam, pokażę Wam, co kupiłam. W mrówce takie dwie czarne doniczki i na tego mniejszego fikusa po prostu jest idealna. Na tego większego niestety nie, ale już w sklepie mi się tak wydawało, że może nie być tak idealnie. I słuchajcie, w Action kupiłam <laughs> zwykłe czarne wiadro, z którego wyjmę to. Przesadzę tego fikusa do wiadra, a później dam do tamtego ozdobnego kosza, więc on będzie miał więcej miejsca i będzie miał ładną osłonkę. Co my tu jeszcze mamy? Aha, baterię, taki sznureczek, jak to się nazywa? Krążek florystyczny. A to się dowiecie w swoim czasie. Nie wiem, czy one będą stały tak koło siebie, czy je rozdzielę. Jak na razie to zrobiłam prowizorkę z tym koszem, bo nie mam ziemi. Wykorzystałam do wrzosów i po prostu to tak tylko powkładałam. Dawno u mnie na kanale nie było nic w stylu zrób to sam. Jakoś przestałam <laughs> sama robić wiele rzeczy. No średnio mi to wychodzi, ja nie mam zdolności, ale słuchajcie, zaryzykuję, bo niby w prosty sposób można zrobić dynię, wypełniacz z poduszki, nożyczki, sznurek jutowy i stara bluzka. No i co? Próbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra, powstało mi coś takiego. <laughs> No nie jest źle, nie jest źle. I w tym filmiku było tak, że to całe było owinięte nadal sznurkiem. Czy mi się to tak uda? Nie wiem, trochę tego jest. Może tego materiału powinno być trochę mniej. Ale próbujemy, próbujemy. Nie no dobra, ja chyba zostaję <laughs> przy tym, że lepiej kupić dekoracje do domu w moim przypadku. No tak mi to wyszło. Dzieciaki myślę, że się ucieszą. Ale no piękne to nie jest. Ogonek przerabiałam, powycinałam ten materiał i zrobiłam jednak mniejszy. No do dyni podobne. Do przedszkola na jakąś dekorację pewnie by zdała egzamin. No, ale jak macie więcej zdolności, to możecie sobie pokombinować. Pomysł bardzo prosty, teoretycznie. Zobaczcie, jak takie dynie pięknie się prezentują. To są zwykłe, prawdziwe dynie, tylko w takiej małej, ozdobnej wersji. Piękne są i przede wszystkim naturalne, więc ja w tym roku na takie dekoracje jesienne postawię. Jeszcze może tutaj przyjdzie wrzos i niczego więcej mi nie potrzeba.